Najlepsi nieraz ludzie i najgorliwsi katolicy chcieliby nadać Kościołowi wymiar intelektualny. Istnieje dla nich tylko prawda, światło, rozum spokrewniony z wiarą, łaska. To wszystko jest konieczne. Ale jednak w Kościele obok rozumu i wiary jest wola i serce. Serce. Kościołowi potrzeba nie tylko rozumnej woli, ale serca, dobrego, macierzyńskiego serca, bo Kościół jest macierzyński. Kardynał Stefan Wyszyński, 20 września, wtorek. Witamy Was, moi drodzy. Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy też nowych słuchaczy na kanale Echo Boga Fiat, którego tworzymy wspólnie z Wami. I tak jak co dzień, my dzisiaj dzięki przede wszystkim właśnie tej Bożej łasce, sercu i woli, dzielimy się słowem z Dziennika Duchowego rozmów Alicji Lenczewskiej Słowa Pouczenia z Panem Jezusem. A słowo na dzień dzisiejszy jest otóż to takie.
I zostało zapisane w czwartek, 6 lutego 1992 roku o godzinie 1:50.
Największe zło w moich rękach zamienia się w dobro. Tak jak stało się z moim ukrzyżowaniem, największym grzechem ludzkości. Dlatego nie lękaj się zła. Idź mu naprzeciw ze mną w sercu oddanym mi całkowicie i oddająca mi to, co jest ci dane poznać i doświadczyć. Jam zwyciężył zło i nie ma go tam, gdzie ja jestem. Nie ma zła tam, gdzie ja jestem, choćby twoje ciało, twój umysł i twoje serce odczuwały inaczej. Ufaj bardziej mojemu słowu niż własnemu ciału, własnemu umysłowi i własnemu sercu. Ufaj miłości i mądrości mojej, która jest we wszystkim i ponad wszystkim. Z Psalmu 125.
Ci, którzy Panu ufają, są jak góra Syjon, co się nie porusza, ale trwa na wieki. Góry otaczają Jeruzalem. Tak Pan swój lud otacza i teraz, i na wieki. Bo nie zaciąży bezbożne berło nad losem sprawiedliwych, by sprawiedliwi nie wyciągnęli rąk swoich ku nieprawości.
Kropka.
Miejcie wspaniały dzień, dobrego czasu. Pozdrawiamy serdecznie. Przemek Marny Pyłek i
Żona Przemka Bogusia.
Fiu fiu. O, 3 minuty 20 sekund. Apokalipsa 3:20.